Hello, witajcie. Dzisiaj w następnym odcinku przygód z Lenovo Legion Go. A w dzisiejszym odcinku postaram się zdradzić Wam kilka takich e, tipsów, trików, e, o, odzywa się we mnie Secret Service, e, dzięki którym nasza konsola powinna być bardziej wydajna. Więc nie będziemy lać wody, przejdźmy może od razu do, do, do szczegółów, do mięsa. Mianowicie tak, na samym początku pierwszą rzecz, którą powinniśmy zrobić, to przestawić pewną funkcję w BIOS. W tym celu naciskamy klawisz plus oraz y, y, przycisk zasilania i zaraz wejdziemy do BIOSu. No właśnie, jesteśmy w BIOSie, wchodzimy w BIOS Setup i teraz w tym momencie wrzucamy sobie klawisz, tutaj klikamy na klawisz More Settings i <clears throat> nie wiem, czy dobrze widzicie, postaram się jeszcze przybliżyć ekran. O, właśnie tak. Wchodzimy w, w opcję Configuration. Tutaj mamy szereg opcji związanych z datą i przeróżnymi innymi rzeczami. <clears throat> Ale my szukamy jednej, a mianowicie U M A Frame Buffer Size. Buffer Size. I tutaj ustawiamy o, defaultowo mamy ustawione na trzy G, czyli na trzy gigabajty. I przestawiamy tą funkcję na cztery G. Nie próbowałem jeszcze robić testów, jakby to wyglądało przy ośmiu gigabajtach, ale pewnie, pe-, pewnie spróbuję. Klikamy sobie opcję Save and Exit, prawda, tutaj i wychodzimy sobie <clears throat> i wychodzimy sobie do, ja tutaj nie będę oczywiście ustawiał, już mam, to, to, to już jest, już zdążyłem już to wcześniej ustawić. I wychodzimy do systemu. Tu wita nas piękne logo Lenovo Legion Go, które ma domyślnie robić właśnie z naszego sprzętu konsolę. Wyłączymy je. Teraz co moglibyśmy jeszcze zrobić? <clears throat> Przede wszystkim, przede wszystkim mamy program A M D Software, oprogramowanie właśnie do, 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 do kart A M D. I tutaj w ustawieniach wydajności powinniśmy sobie na pewno w dostrajaniu e, zmienić opcję na gry. Wtedy, e, jeśli chodzi o pamięć, ona będzie w jak największym stopniu kierowana właśnie pod kątem uruchamiania gier. Dalej, jeśli chodzi tutaj, nie ma zbyt wielu opcji, jeśli chodzi o, o, o samą wydajność, prawda? Próbowałem już wielu różnych konfiguracji, jednak nie zawsze się one sprawdzają.
Mamy też funkcję ustawiania pojedynczych gier mm, i tutaj mamy w zasadzie też tak samo taki profil jak HyperX i najlepiej jest go właśnie, bo mamy w zasadzie trzy opcje: HyperX, jakość albo oszczędzanie energii. No to wiadomo, że jeśli chcemy płynnie grać, najlepiej przy grach, przy wyborze tam tutaj gier ustawić od razu profil HyperX. I tutaj, jeśli chodzi o profil wyostrzenia, efekt wyostrzenia, schodzimy na siedemdziesiąt pięć, prawda? Ważne jest też, żeby włączyć tą opcję Radeon Anti-Lag. Ona jest do, ona, ona tutaj naprawdę w wielu przypadkach dużo pomogła. Na pewno wyłączamy opcję Radeon Chill, Radeon Image Sharpening, bo ona tutaj niby ten, ta szczegółowość nie jest aż przy takim małym ekranie tak widoczna, a jednak robi to wszystko, robi to wszystko pod, no niestety z, ze szkodą dla samej płynności gier i tutaj bardzo często niektóre tytuły gubią klatki. Dalej mamy A M D FreeSync i tutaj w zasadzie tą opcję możemy spokojnie wyłączyć. Jeśli chodzi o tryb skalowania, zostawiamy globalne ustawienia. No niestandardowy kolor, tego w ogóle nawet nie ruszałem. <clears throat> Jeśli chodzi o ulepszanie wyświetlania kolorów oraz korekcję wad postrzegania kolorów, zostawiłem to jako defaultowo. Natomiast jeśli chodzi o, jest to o tyle, tutaj to menu jest o tyle ubogie, że nie mamy na przykład możliwości e, uzyskania tutaj dostępu do sterowników, do upgrade'u sterowników. No nie wiem dlaczego, no nie mam pojęcia, dlaczego to akurat oprogramowanie A M D tego nie robi, prawda? Nie wiem, dlaczego to oprogramowanie A M D tego nie robi, ta wersja oprogramowania, bo w innych, w innych oczywiście, w przypadku innych urządzeń taką opcję mamy. Tutaj mamy opcję automatycznego zasysania sterowników. No jeśli chodzi o profil grafiki, no to tutaj absolutnie włączamy profil z Radeon Super Resolution, no bo to jest w zasadzie to tutaj, tutaj to jest w zasadzie, o, czemu mi się wyświetli? O, HyperX, Radeon Super Resolution i to w zasadzie tyle, co możemy ustawić tutaj. Aha, jeszcze tutaj w tym globalnym schodzimy na siedemdziesiąt pięć, bo tu mamy tą ogólną, globalną, globalne ustawienia dla tego, dla tego właśnie profilu HyperX. Więc Radeon Super Resolution włączamy, efekt wyostrzenia na siedemdziesiąt pięć, Anti-Laga włączamy, Radeon Anti-Lag Plus tak samo, Radeon Boost też, Maximum Resolution Change to pięćdziesiąt procent.
I tutaj opcję Radeon Chill, Radeon Image Sharpening, sharpening wyłączamy i jeśli chodzi o odświeżanie pionowe, możemy to spokojnie wyłączyć. Jeśli chodzi o zaawansowane tutaj możliwości, no to tak samo antyaliasing i metodę antyaliasingu tutaj możemy spokojnie ustawić pod ustawieniami aplikacji. Morfologiczne wygładzanie krawędzi wyłączamy, filtrowanie antiizotropowe wyłączamy. Jakość filtrowania tekstur możemy dać spokojnie na standardową albo nawet zmienić na wydajność. To w zasadzie, przy, i to jest najśmieszniejsze, że przy niektórych tytułach, niektóre tytuły chodzą właśnie lepiej w, na try, w, tym, w tym trybie wydajność, a niektóre lepiej w trybie standardowa. No ciężko jest mi w tej chwili powiedzieć, na czym to polega, ale tak jak mówię, no tutaj w przypadku Lenovo Legion Go to mamy do czynienia no, ze sprzętem, który jest w zasadzie, no, raczkuje, no bo to się ukazało dopiero, ta, ta, ta konsola ukazała się dopiero całkiem niedawno na rynku, więc e, dopiero możemy się spodziewać e, jakichś opty- e, <clears throat> driverów optymalizujących to urządzenie pewnie za jakiś czas. I w zasadzie tyle, jeśli chodzi o sam program A M D. Drugą sprawą to drivery. E, I tutaj najlepiej wejść na stronę Lenovo, gdzie, gdzie spokojnie tutaj w laptopach i netbookach, pokażę Wam w ogóle, wchodzimy sobie na P C Support, prawda? Znajdujemy urządzenie, a urządzenie sobie znajdziemy, no nie, o spadaj, o właśnie. Znajdujemy sobie urządzenie samemu. O, szukaj urządzenia. Znajdujemy laptopy, notebooki. Wybieramy sobie serię Lenovo Legion. Legion, Legion Series Laptop. I teraz sobie na spokojnie szukamy Lenovo, on to będzie pod sam koniec, yy, za Lenovo siedem, Lenovo dziewięć, Lenovo Legion Go osiem A P U jeden. Wchodzimy sobie i jesteśmy na stronie, na której mamy wszystkie drivery do tegoż właśnie urządzenia. Yy, Więc wchodzimy sobie w oprogramowanie. Nie chcemy automatycznie, nie, aktualizację ręczną, absolutnie. Jeśli chodzi o BIOS, to mamy tutaj najnowszy BIOS z dwudziestego. Możemy go sobie, jeśli, jeśli macie starszy BIOS, bo wszystko jest możliwe, ponieważ pewnie jeśli kupiliście Lenovo, wiadomo, że ono zostało oprogramowane już dużo, dużo wcześniej, prawda? Więc możliwe, że macie wersję, która jeszcze ma starego BIOSa, prawda? Więc tak, na pewno zalecam tutaj w zasadzie wszystkie drivery. I tak samo jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, gdzie to będzie Lenovo, o, to jest właśnie Lenovo Legion Space, więc to też na sto procent to pobieramy i aktualizujemy Lenovo Legion Space. To jest, to, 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 to w zasadzie od tego powinniśmy w ogóle zacząć. Ja tutaj oczywiście już yy, tą aktualizację wykonałem. Akurat jeśli chodzi o dział-, działanie yy, yy, tutaj Lenovo Legion Go, jeśli chodzi o obsługę Windowsa, jest na tyle komfortowe, że jest naprawdę jest fajne. Nie, nie, tutaj czasami oczywiście nie traficie, jeśli są, szczególnie jeśli są małe jakieś klawisze, to nie traficie w ten klawisz, ale, ale ogólnie naprawdę tak w skali od jeden do dziesięciu, jeśli chodzi o komfort obsługi Windowsa, to y, dla Lenovo tak wystawiłbym siedem osiem. Naprawdę. To jest naprawdę bardzo fajny sprzęt. Więc tu i mamy tutaj właśnie też y, y, nowy driver do, y, gdzie on tu będzie? Bluetooth, chipset, diagnostyka, dźwięk, kamera i czytnik, y, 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 o, wyświetlanie i grafika wideo. I to jest nowy driver. Wiem, że w internecie pojawiły się filmy, które proponują zassać drivery zupełnie od innego urządzenia. Mianowicie tu chodzi o to, żebyśmy sobie wzięli kartę graficzną siedemset osiemdziesiąt U, ale tak owszem, ta karta będzie działała, natomiast dalej nie będzie działał ten program A M D do obsługi tej karty. Natomiast co jest ciekawe i najciekawsze, niestety te drivery wcale nie działają lepiej. Absolutnie nie. Niestety te drivery, które są na stronie Lenovo, działają o wiele bardziej wydajniej niż te drivery, które się często przewijają przez różne filmy. Więc tutaj absolutnie proponuję tego nie robić. Co dalej? Dalej na pewno jeszcze raz sobie sprawdzimy tutaj, czy mamy Radeon. Tak, oczywiście. Uruchamiamy sobie jeszcze raz już zaktualizowaną apkę Lenovo Legion, Legion Space. No pewnie, zainstaluj, oczywiście, że zainstaluj. Teraz nam instaluje apkę. Może słów jeszcze kilka o, o, o samych grach i o wydajności. No i tu jest trochę, no to nie mam takiego w tym momencie jednoznacznego zdania na ten temat, dlatego że wszystko zależy od tego, czy gra jest dobrze zoptymalizowana. Niektóre gry E A chodzą doskonale na Lenovo Legion Go, no a niektóre już chodzą źle. Na przykład tak jest z FIFA, przynajmniej u mnie. No u mnie FIFA niespecjalnie dobrze gra. Nie, no nie da się praktycznie grać w FIFA. Ale z tego, co już wiem, no to w dużej mierze jest to spowodowane właśnie brakiem optymalizacji pod procesor i pod kartę graficzną. Sprawdzimy sobie jeszcze tylko, wchodząc w ustawienia, czy mamy włączoną wydajność i czy mamy Radeon Super Resolution włączoną. No i teraz tak. Wiadomo, to są takie, to są takie rzeczy, o których nie powinienem Wam w zasadzie nawet przypominać, ale y, powinniśmy zobaczyć na aktualizacji, czy wszystko, yy, sprawdź dostępność aktualizacji, czy wszystko w systemie jest aktualne. E, sprawdzamy aktualizację i to jest dosyć ważne, bo czasami naprawdę Windows jest bardzo dziwny i czasami pewnych aktualizacji nam najzwyczajniej w świecie nie robi, chociaż one już są dostępne. O, widzicie? Sprawdzałem to mniej więcej jakieś dwie godziny temu, dostępność aktualizacji. I pewnie czasami jest tak, że sprawdzamy aktualizację raz po razem, raz za razem i po jakimś czasie nagle klikamy tam czwarty czy piąty raz i okazuje się, że nagle pojawiła się jakaś aktualizacja, której wcześniej nie widzieliśmy. Jeśli chodzi teraz o samo skonfigurowanie urządzenia do działania, jaki będzie, co będzie najbardziej wydajne, no więc po długich testach zrezygnowałem w ogóle z rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset, która powinna teoretycznie no, być najbardziej optymalna, prawda? Natomiast no nie, tak nie jest, absolutnie nie. Najbardziej optymalna według mnie jest tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście, czyli prawie takie Full H D. I częstotliwość odświeżania dla, wiadomo, dla zaoszczędzenia baterii, no to sześćdziesiąt herców. Ja sobie tutaj włączyłem efekty świetlne, no bo w sumie jak jest konsola, no to może no, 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 no te efekty by się przydały, to podświetlanie. Więc włączyłem je, ale niekoniecznie, to już w zasadzie wasz, to, to, to wasz wybór, prawda? I teraz tak, jeśli chodzi o gry, jak uruchamiamy sobie tutaj gry. Więc jeśli potrzebujemy, bo nie, no oczywiście nie do wszystkich tytułów musimy tą konsolę y, y, ustawiać na maksa, prawda, pod maksymalną wydajność, bo wiele tytułów znakomicie radzi sobie w takim ustawieniu, termi-, czyli tryb termiczny zrównoważony, tryb zasobu systemu operacyjnego przestawiamy na wydajność i nawet nie musimy włączać pełnej prędkości wentylatora. Natomiast jeśli mamy rzeczywiście takie tytuły, które wymagają tutaj od nas no, dużej mocy procesora, wiadomo, no, no są zasobożerne, najlepiej ustawić go w taki sposób. Ustawiamy własny, tryb termiczny na trzydzieści watów. Dajemy pełną prędkość wentylatora, żeby się nam nie zrobił bottleneck, żeby nam, prawda, temperatura nie wycięła mocy procesora i wnętrzności. I teraz, co jest ciekawe, część gier, jeśli chodzi o tryb zasobu systemu operacyjnego, działa najlepiej na wydajności, ale są też tytuły, które <laughs> lepiej działają na zrównoważonym. I to jest w ogóle, no to jest w ogóle dosyć ciekawa sprawa, bo teoretycznie po przestawieniu na wydajność, no powinniśmy mieć największą moc i najwięcej powinniśmy z tej konsoli wycisnąć. Znaczy, mnie to super, ogólnie mi się świetnie, coraz lepiej się bawię z, Le- z Lenovo Legion Go, dlatego że no ja lubię, ja jestem wychowany na takim szukaniu różnych rozwiązań, na tuningu sprzętu, stosowaniu jakichś alternatywnych driverów, więc dla mnie to jest po prostu creme de la creme i lubię to, lubię to, natomiast no, nie wiem, no, nie każdemu to może pasować, no, nie każdy może się dobrze bawić, <laughs> ale ja bawię się świetnie, uważam, że to urządzenie ma coraz większy potencjał, naprawdę, jeśli chodzi o emulatory, to jest coraz większy, co jest, jest coraz lepiej. Yy, Normalnie ten touchpad jest wyłączony, okazuje się, że on też tam zżera nam baterię i, i też wydajność, więc jeśli nie musimy, co też jest dla mnie trochę dziwne, ale rzeczywiście yy, touchpad zżera nam yy, wydajność. No, no nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego tak się dzieje, być może jest to jakiś problem, tak jak mówię, no to prawdopodobnie może być problem z driverami. Sezon się właśnie skończył, ale my możemy sobie spokojnie zagrać Formułę jeden dwadzieścia trzy. Bardzo fajnie się w sumie gra, ogólnie we wszelkiej maści ścigałki na Lenovo Legion Go. Przejedźmy jakikolwiek wyścig. I to jest ta optymalna wydajność. Ogólnie, tak jak mówię, no, wiele gier nie jest zoptymalizowanych jeszcze pod te handheldy. Natomiast z tego co wiem, no to jest raczej pewne, że producenci gier będą musieli zacząć no, martwić się o to, żeby te gry były tak samo wydajne pod handheldy, bo te handheldy y, są coraz bardziej popularne, coraz więcej ludzi gra w handhe- na handheldach, więc możemy się spokojnie spodziewać tego, że no to, te, te gry będą coraz bardziej wydajne, nie? Więc weźmiemy sobie cokolwiek. Anuluj.
No i tu mamy wyścig na Węgrzech, yy, Hungaroring. Yy, no nawet nie wiedziałem, kurde, że, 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 że aż tak daleko tutaj dotarłem w dwudziestej trójce w karierze, no ale cóż, yy, jak widać tak właśnie jest. No, jesteśmy już na Węgrzech. O, już mamy nawet sam wyścig. Doszliśmy aż do samego wyścigu. Ufam, że te, ufam, że te ustawienia, które tutaj są, są ok. Zresztą park jest już zamknięty, mamy reguły parku zamkniętego, więc no, jak widzicie, spokojnie pięćdziesiąt sześćdziesiąt klatek, do sześćdziesięciu klatek tutaj spokojnie gra nam wyciąga. Strasznie dziwnie się gra na padzie. O, prawie się zderzyłem z Verstappenem. Nie, to był Perez. Ajajajajaj, w ogóle idzie mi tutaj na padzie strasznie źle. No i słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi, to by było na tyle, jeśli chodzi o, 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 o ustawienia naszego Lenovo Legion Go i zwiększenie ich wydajności samego urządzenia. No to wiadomo, no tutaj być może niektórzy z Was będą się czuli zawiedzeni, bo nie powiedziałem w sumie zbyt wielu nowych rzeczy, nie odkryłem może Ameryki, ale mam nadzieję, że może niektórym chociaż z Was, no, te porady, które tutaj zobaczyliście, przydadzą się do czegoś i zwiększycie wydajność swoich urządzeń. A z Wami zobaczę się już wkrótce, już za, myślę, dzień, dwa, z nowym filmem, który już od dawna reklamowałem. To będzie dosyć długi film o historii, a zresztą co ja będę mówił. Jeśli oglądaliście i śledziliście poprzednie moje filmy, to na pewno wiecie z historią czego i o czym. Do zobaczenia. Trzymajcie się.